Dzień dobry, moi kochani, ja jestem SzymoneGG, dzisiaj sobie zagramy z Bartkiem. Przywitaj się.
Dzień dobry.
Chodź tutaj, jeszcze sobie screena z tobą zrobię. Cyk. O, dobra. Jest screen. O, dobra. No i co, idziemy dzisiaj na walkę z tym. No.
I set za szybko pada.
No dobra, bo ci strefę zakładam. Dobra. Wchódź na 1 versus 1 i poty.
Ja już jestem.
Dobra.
O.
Jesteśmy?
Jak ja nie lubię tej mapy.
Ja tak samo nie lubię. Tamta była, co się klepaliśmy, to była fajniejsza. O, dobra, już się zaczęło.
Już?
A to ty jesteś? Dobra.
Le, pa, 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 pa.
Odpalałeś cheaty. Nobie.
No ja odpalałem cheaty.
<laughs> Ej, ty poisonku mały. Czekaj, rzucę na ciebie poisona. O, jak ładnie się trafi.
Kurde, debilu.
Tam to...
A, ej,
Ej, ja tak samo ginę.
Chodź tu.
Czekaj, mięcho zjem.
Ej, czemu mi tak szybko to pada?
<laughs> Jakby co, jestem bez huzuni.
Ej, stop! Ej,
No co tam, bo nagranie trwa.
dobra, no, dawaj.
Czemu bijesz klockiem? Strefa.
Klockiem Minecraft. Mam jedno serduszko.
Jest! Wygrałem! No to chodź jeszcze na pożegnanie. Ej, dawaj jeszcze jedna arenka.
Chodź może teraz na harda.
Nie, bo tam dużo typów gra. Na poty. Na poty. Dobra. Wypiszę te. No, potki. Pokos mi na razie nie potrzebny. Dobra, jedziemy. Jedziemy, mam pelerynkę! Ej, co ty, Bartek, robisz? Ej, co ja włączyłem? Czekaj. Co ty robisz? Ale ci teraz dojadę. Czemu ty na mnie potkę dobrą rzuciłeś? Bartek, czemu się nie odzywasz?
Nie wiem, bo to jest moja taktyka cicha.
Aha, dobra. Czekaj, mięcho zjem. Czemu tyle masz poisona?
Dobra, skończyłem.
A ty teraz jesteś na odpale, widać.
Dlaczego?
Na odpale.
Ja przecież nie mam... Ja teraz przecież nie włączałem chłoduni.
Ale ci strefę wyjąłem, teraz najpiękniejsza moja strefa w życiu. Ej, pamiętasz?
A na ile ty kratek nie bierzesz?
No normalnie, nawet zobaczysz na nagraniu, że bez cheatów gram. Ojej.
Kurde.
No i to by było na tyle w tym odcinku.
Subskrybujcie Szymona i mnie.
Piszcie w komentarzach, co mam następne nagrać, bo to nagrywanie jest ciekawe, bo no nie laguje mi nawet. Kiedyś podam na specjal 30 subów u moje ustawienia w MC. I no i to tyle by było w tym
Zrób specjal na... A, to był specjal na 20 subów.
O, no, dobra, możemy tak to nazwać. No i to by było na tyle, ziomki, jeszcze screen. O, dobra, lag był mały, ale dobra. Nawet tej typy sobie grają, Bartek sobie tam chodzi. No,
Ja widzę Aleksa u ciebie.
dobra, no to nara. Nara, ziomy. Nara, nara, moi kochani. Pa, pa.